Witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jest ze mną Krzysiek.
Witam.
W serii Sąsiedzi. Dzisiaj robimy sianokosy razem z sąsiadem. Sąsiad chyba też tam będzie robił sianokosy.
Tak, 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 tak.
No.
Będę kosił.
Więc zaczynamy. No bo wsiadamy do naszego Władka. Dzisiaj sobie pokosimy Władkiem, bo no dawno nie kosiłem Władkiem.
O.
Dawno Władek w sumie nie jest tak używany przeze mnie.
A ja to sześćdziesiątką będę kosił.
Moja czterdziestka stoi w garażu. Szukam na nie, na jej zamianę coś, ale na razie nic mi się nie rzuciło. Chociaż teraz będzie grudzień, to ludzie może będą coś tam sprzedawać. Niepotrzebne traktory.
Ej, nie mogę podczepić rotacyjnej.
To nie wiem co jest.
A nie, dobra, dobra. Dobra, dobra, mam.
No. Ja sobie tu już koszę.
Kurde, dopiero z garażu wyjechałem, a ty mówisz, że już kosisz.
No, ja ostro jadę.
Kurde, dopiero wyjechałem.
A, no ty masz mniejszą łąkę, to ty szybciej skończysz. Ja zanim skończę, to...
No, ja mam teraz trochę większą łąkę, bo przecież ja tutaj dorobiłem sobie łąki, nie?
A ty kurde, nie pamiętam jak to mniej więcej kosić, kurde. Granicę nie wiem, jaką mam tu w ogóle.
Byś musiał sobie na granicy wziąć i te krzaki takie posiać, nie? Żebyś wtedy wiedział, że
Właśnie miałem to zrobić, ale później zapomniałem i...
wiedział po prostu, gdzie masz granicę, nie?
Teraz mi się przypomniało właśnie.
Ja mam pole z boku, to wiesz, to inaczej, nie?
Jeszcze bramę muszę zamknąć.
No więc zachęcamy do subskrypcji.
Władek wchodzi na obroty.
A, dziękuję za sto subskrypcji. Dobiłem sto subskrypcji. To jest dla mnie sukces, bo u mnie te subskrypcje idą strasznie słabo.
No, ja mam trzysta, a zacząłem później nagrywać, bo...
No, ja mam tylko sto.
Krzyśka kanał już ma parę filmów z innych gier, a ja mam raptem z farminga parę, parę filmów serii. Naszej poprzedniej serii, co nam lekko nie wyszła.
No po prostu zbyt to tam, no źle to było zorganizowane i się nie udało.
No. A i, i właśnie, udało mi się krowę ogarnąć i kupiłem sobie dwie krówki. Mamy już dwie krówki. Nawet już mamy mleko, widzę. No, już mleczko jest nakarmione. Pościelone mają to.
Kurde, chyba tu nie skoszę tak jak myślę. No ale dobra.
Obie zacielone to poczekamy i będzie cielok. Będą dwa cielaki, bo obie są zacielone to.
Ja mam jedną, bo mam za mało paszy i za mało pieniędzy na grubą krowę.
Ja mam jeszcze siedem tysięcy.
No bo ja kupiłem tego kawałek tego pola, nie? No to też mnie to wszystko
No.
po prostu to pole mnie
Zjadło.
zjadło mnie, nie? Tutaj ten kawałek kupiłem. No ale jest trochę większy ten areał już jest.
No, ale ja się nie kupowałem.
Przydałby się jakiś mocniejszy ciągnik, ale chociaż sam ciągnik, nie?
Kurde, że to kosze zaraz ten. W tą stronę kosze. Mm.
Też źle pojechałem, bo myślałem, że od płotu skoszę, ale jednak nie udało się. Ale teraz ładnie to wykoszę tutaj. Będzie kawałek.
No bo jakoś to idzie. Władek sobie daje na spokojnie radę, to tam jest dobrze.
Władkiem kosisz?
No. Ja mówię, za czterysta w garażu zostawiłem. Niech stoi. Jeszcze siewnik ma podpięty.
trzydziestka? Nie, nie wiem, czy trzydziestka stoi. Czymś, też czymś stoi.
No. Obeczkę może kupimy, ale no, na razie ten traktor bardziej mnie interesuje.
Bo beczka by się przydała na wiosnę, by ruszył z folią. Ale to może się uda kupić beczkę po prostu w grudniu, nie? To chociaż taką małą.
No jakoś.
Czy sprzedaż rzepak, bo rzepak niby w grudniu na sprzedaż, nie?
No. A ja nie wiem, co teraz będę miał na sprzedaż. Ja mam pszenicę tylko.
Ja tylko rzepak.
A, a i mleko.
Ja mam rzepak i pszenicy trochę, nie?
No to pszenicę mam. Nie mam pszenicę.
Co mam? Tylko pszenicę masz?
No. pięć ton pszenicy.
No nie, nie. Nie, ja mam trzy tony pszenicy, dwie tony rzepaku, niecałe tona dziewięćset z czymś.
No.
Coś się na pewno na tym zarobi, nie?
No parę tysięcy wpadnie, no. Też tam na, na krówki będzie. O mleko się będzie. Po mleko, na mleko się dużo zarobi.
No to na mleku zarobisz więcej, bo masz więcej.
No tak szczerze już mam tysiąc pięćset litrów.
No, no to już masz prawie dwa tysiące złotych, nie? Ja mleka mam w tej chwili yy, tysiąc dwieście litrów.
No. No to miałeś krowę szybciej, o miesiąc.
No miesiąc szybciej miałem, no ale mam jedną, nie?
No, widzisz, to jest duża różnica.
No jest, no dwie, wiadomo, że dadzą więcej niż jedna, nie?
Więc no, krowy to te... Bardzo łatwo się na tych krowach to właśnie dorabia. Szczególnie z tym modem. Te zwierzęta dodatkowe.
No, ten mod może nie?
A ten mód pewnie dużo pomaga tak naprawdę. W sumie teraz tak naprawdę jak odkąd powstał ten mód, to go mamy tak naprawdę. Więc już jakiś czas mamy. Nawet bez tego moda, no mniej na pewno z tego mleka. Jak tam ci sąsiad idzie koszenie?
No, połowę mam skoszoną.
No, ja dopiero robię trzeci przejazd. Nie no, w sumie to czwarty.
No ja skoszę i przetrząsnę i będę zgrabiał, nie będę czekał, aż mi przyjedziesz. Najwyżej ja ci pojadę zgrabiać, czy tam przetrząsać, nie, to będziesz mi tu prasował, nie?
Jak to ja to sobie weź prasę, podepnij i bierz ją.
No zobaczymy, no na razie. Na razie jeszcze koszty.
No też na razie koszę.
Jeszcze koszty, jeszcze mam kilka przejazdów. Więc na razie jeszcze...
Jakoś to idzie.
Masz tam więcej, nie? Przecież przedtem ile miałeś więcej.
No.
Ja przedtem kawałeczek łąki, tylko taki mały, nie? <clears throat> Teraz jest dużo, dużo więcej, nie?
Dlatego, dlatego wiem, że mogłem sobie pozwolić na dwie krowy, bo wiem, że mi starczy.
No nie, nie, nie. By się nabrakło wtedy, nie? Jak miał dwie, to...
No.
Ta prawie zjadła teraz już trzy snopki, nie? Jak ja miałem, nie?
No, ja tam też wrzuciłem parę im snopków. Zostały mi chyba ze cztery jeszcze. A mają piętnaście ton wsypane. Więc wrzuciłem im pięć snopków. Ja się streszę, bo będzie padać.
To... Jeszcze trzy przejazdy będę miał. Może ewentualnie cztery.
No to jeszcze jest.
No, myślę, że trzy. Tak się wyrobię. Akurat to będę miał koniec, to zaraz przepinam się ale trzydziestkę i będę przetrząsał.
Tu mi jeszcze trochę brakuje.
No, to masz tam więcej, nie? Nowy do nowej, nowej i nowej rotacyjnej.
O nie więcej, też miałem dziewięć snopków z tej łąki.
To jest o wiele, wiele większa niż twoja.
No ja praktycznie jadę ostatni pokos. Praktycznie ostatni pokos i będziemy to zaraz przetrząsać, żeby to nasza krowa nam służyła do wiosny.
Ja tam się nie martwię o krowy, bo wiem, że ule... że mi starczy.
W takim razie braknie, to będę brał od ciebie.
No.
<clears throat> Lecimy do trzydziestki i będziemy teraz przetrząsać. I pyk.
Mi jeszcze trochę zostało, więc...
Widzisz, trzydzieści w aktywniku. <clears throat>
No, a u mnie czterdzieści jest w siewniku.
Ja trzydziestą siałem. Kurde, mam lekki problem z wyjazdem.
O, ale lagi były. Lekko mnie laguje. A ja cały czas w tym farmingu są problem z tymi lagami.
No to jest gra jakaś zrobiona chyba.
Zobaczymy jak, jak będzie w kolejnym farmingu.
Pytanie tylko, czy będzie tego kolejnego farminga się opłacać kupować.
Właśnie, czy to będzie kolejna...
<clears throat> Jak nie będzie się nic różnił od tego, to jak dla mnie bez sensu.
Czy to będzie kolejna kopia, czy coś tam parę dodadzą i tyle. Czy to będzie coś fa- faktycznie coś nowszego. Mówię.
Jak ma być to, to samo, to
Ciekawe by było, jakby właśnie dodali to bardziej grę, bo tam trzy D takie trochę, że jednak ten traktor się kopie w tym polu, a nie, że mody na to są. Bo jak to ludzie tworzący mody potrafią zrobić, to czemu farming tego nie potrafi? Giants nie potrafi tego zrobić.
bo mi się nie chce, bo nie ma konkurencji tak naprawdę.
No właśnie. Jakby miał konkurencję, to jakby ta gra inaczej pewnie wyglądała.
A że nie ma, no bo co? Farmer Dynasty też było ciekawą grą jest. Ale no to jest takie bardziej związane z tym, że tam naprawiasz te budynki, rodzinę zakładasz. No szkoda, że to nie jest na multi. Jakby to było na multi, by było ciekawsze, tak szczerze.
Kurde, za chatą tu ten. Dobra, przejechałem. Bramę sobie zahaczyłem z grabiarką, tą przetrząsarką.
Dlatego bramę musiałem zamknąć, bo przecież...
No a jakby właśnie jakbym zamknął, to pewnie byłoby mi wygodniej, nie?
No. Mówię, że odcinek będzie z samego koszenia.
Nie, przetrząsam, bo mam czternaście minut.
No to tam czternaście minut. Tak. Aż mam końcówkę dosłownie.
Jeszcze kosisz? Nie, ja już prawie, już prawie przetrząsnąłem.
No. No. Ale dopiero skończę kosić, tak naprawdę.
Jak mam przetrząśnięty, zostały mi nie wiem, dwa przejazdy.
Dobra, skosiłem.
Mnie poniosło w pole. No ja mam e, jeszcze w tej z powrotem i kończę, nie? Będę zgrabiał i no pojadę sobie po prasu, będę sobie prasował, nie?
Kurde, trzeba przetrząsarkę gdzieś tam, gdzie ona tam stoi w ogóle.
Nie wiem, gdzieś w krzoki żeś wepchnął.
Tu stoi. Trzeba wyciągnąć, kurde.
No to mamy przetrząśnięte. Szybko zgrabiareczka i lecimy. Czekajcie, wyjadę z grabiarką, to mam trochę tam postawione kijowo. <clears throat> A nie, dobrze jest. Talerzówka jest tu. Dobrze jest, damy radę.
Niech stoi, nie pada na razie to. Nie, przetrząsać to nie jest problem, to to raz, dwa zleci tak naprawdę. Ale że jakby właśnie zrobić coś ciekawszego z tym sianem, na przykład, że musisz tam odczekać jakiś czas, zanim przetrząsniesz. I tak ze dwa razy na przykład przetrząsnąć.
No a tak to takie wiesz. Jedno za drugim, jedno za drugim. Przeskoczysz, przetrząśniesz i
No. I pasuje, że masz siano.
zamknąć bramę. Kurczę, nie wiem jak to się tu wziąć. Dobra, jadę tutaj. Naszą samoróbkę, yy, samoróbkową zgrabiarkę. Ja panu zatrwawię.
Masz tą dużą?
Co?
Masz tą dużą?
No. Chodzicie?
No chyba pożyczę, żeby to... Ale wyjechałem na, po... na tym, dobra.
Chyba będę musiał prosić, żeby to szybciej zleciało. Zrobiłbym to swoją, ale kurde. Ale żeby to w miarę przyspieszyć, bo to za długo kosiłem, tak szczerze mogłem trochę inaczej zrobić.
Nieposionym.
Ale dziwne lagi mi się znowu zaczynają. Był dłuższy czas dobrze i znowu. Aj, ten farming, ten farming.
No.
Kurde. Czemu to się nie opuściło?
Kurde, nic nie zrobiło. Kurde. Zjechałem w bok.
Ja tu już raz przetrząsnę, to szybko leci. Raz, dwa.
Pojechałem w drugą stronę, sobie gdzieś mi się klawisze potegowały. <clears throat> Ale już opanowana sytuacja. Więc,
Gdzie czasem się te klawisze mylą. Na szybko ten kawałek tu przetrząśniemy.
więc, więc, więc. Jeszcze mam dwa przejazdy z grabiarką. I teraz to odwaliłem, no ale trudno.
I chyba na przetrząsaniu skończymy dzisiejszy odcinek, bo już nawet dwadzieścia minut przekroczyło. Będę jeszcze cał całą niedzielę przesyłać film.
U mnie też właśnie.
No ja sobie po prostu sprasuję poza odcinkiem, nie będę już tutaj zanudzał prasowaniem.
Chyba też tak będę musiał zrobić. Bo...
No więc yy, dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, jakiejś subskrypcji, komentarzyka, co byście chcieli zobaczyć jeszcze. Będzie nam też tak jakoś inaczej się wtedy nagrywało.
No bo właśnie tak nie wiem za bardzo co nagrywać.
No.
Czy jeszcze jakieś inne gry, czy tylko się trzymać na farmingu?
No, coś tam zawsze możemy jeszcze z innych gier nagrać.
Bo mamy kilka.
No więc na tą chwilę dziękuję za oglądanie i <clears throat> do następnego odcinka. Na razie. Cześć.
Też się żegnam, na razie.